Czym jest wdzięczność? Wdzięczność to coś więcej niż tylko słowo. To sposób patrzenia na życie, z uznaniem, otwartym sercem i radością. To umiejętność dostrzegania tego, co dobre, właśnie teraz. Wdzięczność to docenianie małych chwil, które często umykają naszej uwadze. To ciepło porannego słońca, zapach świeżo parzonej kawy, uśmiech bliskiej osoby. To świadomość, że każda chwila jest darem, który warto celebrować. Wdzięczność to także umiejętność dzielenia się tym, co mamy, z innymi i czerpania radości z ich szczęścia. Pomyśl o jednej rzeczy, za którą możesz być wdzięczny w tej chwili. Może to być ciepło w dłoniach, dźwięk ulubionej piosenki, osoba, która cię wspiera. Wdzięczność to nie tylko miłe uczucie, to coś, co realnie zmienia nasze życie. Oto co się dzieje, gdy zaczynasz praktykować wdzięczność. Lepsze zdrowie, mniejsze napięcie, niższy poziom stresu, mocniejszy układ odpornościowy. Wdzięczność ma potężny wpływ na nasze zdrowie fizyczne. Regularne praktykowanie wdzięczności może prowadzić do obniżenia ciśnienia krwi, poprawy jakości snu i ogólnego samopoczucia. Kiedy jesteśmy wdzięczni, nasze ciało reaguje pozytywnie, co przekłada się na lepsze zdrowie. Więcej szczęścia. Wdzięczność sprawia, że codzienne chwile stają się wyjątkowe. Kiedy doceniamy małe rzeczy w życiu, takie jak filiżanka kawy o poranku czy piękny zachód słońca, nasze poczucie szczęścia wzrasta. Wdzięczność pomaga nam dostrzegać piękno w codziennych momentach, co prowadzi do większej radości i satysfakcji z życia. Głębsze relacje. Ludzie wdzięczni tworzą silniejsze więzi. Wdzięczność wzmacnia nasze relacje z innymi, ponieważ uczymy się doceniać i wyrażać wdzięczność za obecność bliskich w naszym życiu. Dzięki temu nasze relacje stają się bardziej autentyczne i pełne zrozumienia. Większa odporność psychiczna. Wdzięczność pozwala łatwiej radzić sobie z wyzwaniami życia. Kiedy jesteśmy wdzięczni, nasza perspektywa na trudności zmienia się. Zamiast skupiać się na negatywach, zaczynamy dostrzegać pozytywne aspekty, co pomaga nam lepiej radzić sobie z wyzwaniami i stresem. A co najważniejsze, wdzięczność sprawia, że czujemy się pełniejsi i szczęśliwsi.
Kiedy praktykujemy wdzięczność, nasze życie staje się bardziej satysfakcjonujące. Czujemy się bardziej spełnieni i zadowoleni z tego, co mamy, co prowadzi do głębszego poczucia szczęścia. Przypomnij sobie, za co jesteś wdzięczny dziś. Zastanów się nad małymi i dużymi rzeczami, które przynoszą ci radość i poczucie spełnienia. Może to być coś tak prostego jak uśmiech nieznajomego, ciepło słońca na twarzy, czy wsparcie bliskiej osoby. Wdzięczność jest kluczem do pełniejszego i szczęśliwszego życia. Praktyka wdzięczności może być prosta i przyjemna. Spróbuj tych metod i przekonaj się, jak zmieniają Twój dzień. Prowadź dziennik wdzięczności. Zapisz codziennie minimum 5 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Ważne, by przed każdą z nich napisać dziękuję za lub jestem wdzięczny za. Ja również tak robię i uwierz mi, to naprawdę działa niesamowicie. Im bardziej szczegółowo, tym lepiej. To może być coś małego lub coś większego. Po prostu to zapisz. Medytacja wdzięczności. Poświęć chociaż minutę, by skupić się na tym, co w Twoim życiu jest dobre. Zamknij oczy. Poczuj to. Oddychaj głęboko i pozwól sobie na chwilę spokoju. Podziękuj komuś teraz. Wyślij komuś wiadomość, napisz kilka miłych słów. Może to być ktoś bliski lub nawet kolega z pracy. Zobaczysz, jak to poprawi Twój dzień i czyjś też. Wdzięczność to potężne narzędzie, które może zmienić Twoje podejście do życia. Praktykuj ją codziennie, a zauważysz pozytywne zmiany w swoim samopoczuciu i relacjach z innymi. I pamiętaj, wdzięczność to nie tylko myśl, to uczucie, które warto pielęgnować każdego dnia. Masz w sobie więcej powodów do wdzięczności niż myślisz. Zacznij dostrzegać je dziś. Wdzięczność to Twój codzienny klucz do szczęścia. Spróbuj, poczuj, działaj. Jeśli ten film zainspirował Cię do wprowadzenia wdzięczności do swojego życia, pamiętaj, że wszystko, o czym mówiłam, pochodzi z mojego własnego doświadczenia i naprawdę działa. Praktykowanie wdzięczności zmieniło moje życie, a teraz chciałabym podzielić się tym z Tobą. Subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów, które pomogą Ci rozwijać pozytywne nawyki i prowadzić pełniejsze życie. Kliknij dzwoneczek, by być na bieżąco z nowymi filmami. Dołącz do mnie i twórzmy razem lepszą przyszłość. Dziękuję, że jesteś tutaj.